Czy Gabriel daje w kość?
Nie. Jest bardzo grzeczny.
To ja mam pytanie dla Przemka. Chciałbym, żeby wyjaśnił, co się wydarzyło na...
Czy to twój pociąg, Albert?
Tak, to nasz pociąg.
To nasz pociąg. Przygotowany na tak długą podróż.
No, zobaczymy. Liczę na kolegów, że coś wymyślą.
Co wymyślą? Przecież nic nie wolno.
Rozrywki, proszę?
Przecież nic nie wolno.
Tak, to będziemy siedzieć i czytać książki.
O, słuchać muzyki.
Dokładnie.
Dobrze się bawić, będzie impreza.
10 godzin w pociągu myślę, że jest lepsze niż 10 godzin w autobusie.
Tak?
Można pochodzić przynajmniej po pociągu.
Można pochodzić po przedziałach? Czyli będę mógł nagrywać?
Tak.
My się witaliśmy. Tak się cieszycie, że jedziecie pociągiem? Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday.
No i co, podoba się Kraków?
Tak, bardzo ładny. Na dworcu nie byłem.
Nigdy nie byłeś na dworcu w Krakowie?
Nie.
Niemożliwe.
Same panie tu wsiadają.
No spójrz.
Może znajdziemy w końcu dla Mrozowicza jakąś panią, bo cały czas szuka i...
Nie, to w Krakowie
bez skutku, nie? Nie wiem, co te panie z Tarnowa nie... Robią taki towar, weź pokaż go.
Jest, no. I Burger King jest na stacji.
To jest... Nic nie widać. Światełko, zaraz zapalimy.
A to...
Ja wszystko załatwię. Znajduję ci kobietę właśnie.
Stary, to jest kamera przekreślona w tym rozdziale, nie? W tym przedziale.
Tak, Tak. O, i proszę.
Uciekaj, chłopie, uciekaj.
To jest ten nasz przystojniak, nie? Dobra.
Ja mam pytanie.
Słucham.
Taką, powiedz taką najwstydliwszą rzecz, którą nigdy byś nie powiedział o sobie. <laughs> Nagrywamy.
Nie puścimy tego, nie?
Wiecie, tak się składa, że akurat ja to będę montował, więc ja wybiorę, nie? Obiecałem ci, że w Katowicach pogadamy po polsku.
Tak.
Cześć, Aydin.
Cześć.
Co tam?
Dobrze. Dobrze.
Dobrze? Jak się jedzie? Jak podróż?
Jak podróż? Yeah. I don't know how to say on Polish that.
Dobrze?
Dobrze.
No, wszystko dobrze.
Ale jest dobrze, all jest dobrze.
Jak się czujesz?
Dobrze.
Ulubione słowo?
Kolejny przystanek naszej podróży, Wrocław. A we Wrocławiu tarnowianin Jakub Kowalik. Czy byłeś kiedyś we Wrocławiu? Tato.
Raz. Raz na kadrze. Ale nie dużo zwiedzałem, tylko trenowałem.
Na kadrze. No to teraz możesz zobaczyć tyle co nic, ale zawsze coś.
Tak?
Tam jest taki ten Sky Tower, największy budynek we Wrocławiu.
Może powinien zostać przewodnikiem, a nie dziennikarzem.
Nie jestem ani dziennikarzem, ani przewodnikiem. Czy młody tata jest wyspany? Czy Gabriel daje w kość?
Nie. Jest bardzo grzeczny.
Gdzie?
Śpi, je, śpi.
Gdzie? A jak z pozostałymi synkami się
Z pieskami, tak?
z pieskami twoimi?
Moimi. Sherry bardzo go broni, a Fifi
Sherry to?
mała czarna pinczer, mały czarny pinczer.
Mała czarna. No, a Fifi?
A Fifi ma go w nosie.
To jest pytanie, które zadaję zawsze.
Tak, już wiem, już wiem.
Pytanie, które zadaję zawsze.
No to odpowiedź brzmi tak, wszyscy są zdrowi. No oprócz, no może Kamil Petrycz nie powinien za dużo biegać.
Mnie też kolano boli.
No ale tobie to...
No, ale będę musiał biegać z linii na linię.
Tak?
I co?
No to ewentualnie, no może jakoś bez ciebie sobie poradzimy, nie?
Może jak sobie poradzę beze mnie. No dobra, zobaczymy. Przewodnik. Z czego słynie Szczecin?
Odry, Wałów Chrobrego.
Czyli to Odra była ta rzeka, którą mijaliśmy.
Tak jest.
Dobra, teraz którędy idziemy?
Prosto, w lewo.
I w drzewo. Tak wygląda Szczecin z rana.
Marcin, ja bym proponował, żeby...
Patrick, we go for a walk together.
Walk?
Jak się spało?
Bardzo dobrze.
Krótka...
Dobre śniadanie.
Marcin, bym proponował, żeby
Co?
Dobre śniadanie dzisiaj.
dobrze pogadać.
Dobre, no?
Panowie,
Dobre.
Bardzo dobre.
Kiedy wystawiasz Peugeota na OLX?
Nie wystawiam. A co, Przemek się pyta?
I... O, właśnie drugie pytanie miało być, kto zadał to pytanie.
No jak? Przemek, no to jak chce kupić, to wie, gdzie mieszkam, może zejść tam po schodach do mnie, to porozmawiamy.
Tak. Czyli nie.
Wystawię mu jakąś ofertę.
Okej, w porządku. Dzięki za odpowiedź.
Nie ma sprawy. To ja mam pytanie dla Przemka. Chciałbym, żeby wyjaśnił, co się wydarzyło na tym słynnym zakręcie, kiedy Toyotka musiała pojechać do mechanika.
Okej. How is typical weather in Sweden?
It's like this. To samo.
Rain is it typical?
No, it's almost the same weather in Sweden like in Poland.
Co się stało na pamiętnym zakręcie z Toyotą, że musiała wylądować u mechanika?
<laughs> Ale pytanie, stary, przestań, no co? Jechałem z dużą prędkością i Padał deszcz, padał deszcz.
Padał deszcz. Było ślisko.
Było ślisko.
I wpadłeś.
Letnie opony.
Letnie opony.
Letnie opony i taki zakręt i a zając przybiegał.
Letnie opony wpadłem. Nie, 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 nie.
Dwa pytania w zasadzie.
Jedno czy dwa?
Dwa. Pierwsze pytanie jest, dlaczego na siłowni spacerujesz dookoła siłowni, a nie ćwiczysz?
Nie, nie ćwiczę, tylko spaceruję, bo sprzęt jest rozłożony po całej siłowni. A kto takie pytanie zadał?
No to jest właśnie drugie pytanie. Jak myślisz, kto to mógł zadać?
Myślę, że Przemysław Mrozowicz.
Bardzo, bardzo dobrze zgadłeś.
To zapytaj się, czemu on całe życie jest zmęczony.
Już miałem. Witam serdecznie.
Czas to jest twarz zwycięzcy.
Tak wyglądają zwycięzcy.
Czemu jesteś ciągle zmęczony, pomimo tego, że cały czas śpisz i odpoczywasz?
No. Kto tak powiedział, że jestem zmęczony?
To jest drugie pytanie. Najpierw mi odpowiedz na to pytanie. Jesteś wiecznie zmęczony, a przecież pomiędzy treningami ciągle śpisz. Okej, drugie pytanie. Czy wiesz, kto to powiedział?
Patryk Małecki.
Patryk Małecki. Where will you shoot?
Between legs.
Okay.
Dużo walki było, no brakło trochę skuteczności w ataku, sytuacji sam na sam. No przede wszystkim, tak jak właśnie rozmawialiśmy z szatni, nie skupiliśmy się na tym jednym zawodniku, na Pawle Krupie.
Silny zawodnik.
No, brał nas trzech na podpachę i rzucał, nie? Rzucał, asystował.
Ale głowę do góry.
Brakło.
Głowę do góry.
Pracujemy dalej. Pracujemy dalej.